Już nie młody, już trochę ciut stary, ale ciągle jest we mnie ochota. Jeszcze żyję, choć jakoś mniej wiary w tym żywocie, lecz ciągle chichotam. Nie mam dużo, nie miałem zbyt wiele, nawet wtedy, gdy Wojciech mnie wspierał. Mam w tym samym miejscu Brukselę, co i Moskwę miałem. Desperat? Koko, spoko, luzik. Nie płaczę i nie szukam za mocno też winnych. Nie desperat. Zwyczajny dość facet, choć po przejściach, stąd taki, nie inny. Jeszcze żyję i żywot swój chwalę, choć już wszystkie rozdane mam karty. Nic nie muszę i nie chcę też wcale zbawiać świata. On tego nie warty.